Aviatory Emmanuela, czyli 5 lekcji dla marki. W Davos świat zazwyczaj udaje, że rozmawia o przyszłości planety, a naprawdę sprawdza, po czyjej stronie padł serwer, szczególnie giełdowy. W styczniu 2026 roku padł serwer Maison Henry Jullien. Powód był zaskakująco prosty. Emmanuel Macron wyszedł na scenę w lustrzanych awiatorach i w kilka godzin zrobił to, czego nie potrafi roczny budżet kampanii. Przykleił do marki globalny mem, a do wykresu sprzedaży tempo po podwójnym espresso. Okulary to Henry Jullien Pacific S01 w cenie 659 euro, a zamieszanie podbiło notowanie właścicieli marki Evision Tech i wywołało internetowe porównania do Top Gun. Sama marka uruchomiła tymczasową stronę zakupową, bo sklep internetowy dostał wyjątkowy wolumen wizyt i zapytań. To piękny eufemizm na włączenie trybu strażaka. Czy Macron wiedział, że wzbudzi sensację? Oficjalnie Pałac Elizejski tłumaczył okulary pękniętym naczynkiem i ochroną oka. Marketing w perspektywie rynkologicznej wartości zaistnienia ma swoją przewrotną cechę. Intencje są drugorzędne, liczy się skutek. Nagle Made in France przestało być hasłem z folderu, a stało się rekwizytem w największym teatrze geopolityki. Zrobiło się ciekawie. Davos to nie tylko odcinek serialu pod tytułem Jedna twarz, jeden produkt, masowa potrzeba posiadania. Serial ma długie sezony i bardzo konsekwentny scenariusz. Najpierw był Tom Cruise. Zanim Macron zrobił z awiatorów narzędzie dyplomacji wizualnej, Cruise zrobił z nich przepustkę do marzeń klasy średniej. Po premierze Top Gun sprzedaż okularów miała skoczyć o około 40% w kilka miesięcy. Przynajmniej tak ten efekt jest konsekwentnie przywoływany w relacjach popkulturowo-biznesowych. Uwaga! To był rok 1986, a ludzie komunikowali się przy pomocy telefonów na kabel, listów, telegramów, teleksów i faksów. To był świat kasetowych magnetofonów i gier nagrywanych z radia. Tymczasem wcześniej był jeszcze Risky Business, Wi-Fi'ery i liczba, którą kochają slajdy w zarządach. 360 tysięcy par sprzedanych w roku premiery, rok 1983. Hollywood nauczyło nas jednego. Produkt nie musi być najlepszy w kategorii. Wystarczy, że stanie się najlepszym skrótem opowieści. Awiatory nie sprzedają filtra UV. Sprzedają narrację, że jesteś pilotem własnego życia. Nawet jeśli jedyne, co pilotujesz, to wózek w dyskoncie na pół godziny.
Marka to realne emocje, a nie wbijanie w mózg 24 godziny na dobę przekazu reklamowego typu Shopee. To jest werbalna przemoc słowna na masową skalę. Mamy polską wersję tej samej fizyki. Kiedy na Euro 2024 Michał Probierz pojawił się w charakterystycznej stylizacji, internet zrobił to, co robi najlepiej. Od piłki nożnej szybciej analizuje tylko cudze ubrania. BBC, konkretnie ludzie z Match of the Day, wrzucili żart o nowym bossie w kamizelce i temat poszedł szeroko. W praktyce biznesowej to był podręcznikowy przykład naturalnego endorsingu. Trener nie wystąpił w reklamie, tylko w realnym kontekście, gdzie wiarygodność bierze się z sytuacji. Proto cytowało wyliczenia Instytutu Monitorowania Mediów, że marka Lancerto dostała ekwiwalent reklamowy liczony w ponad milionie złotych. Mechanika jest ta sama co u Macrona, tylko sceneria inna. Zamiast Davos jest murawa, zamiast giełdy są polskie media i zagraniczne konta platform społecznościowych. Zamiast Made in France jest domyślne pytanie, kto to zrobił i czy da się to kupić. W historii o cudownych wzrostach wypada jednak powiedzieć coś, co psuje imprezę. To może zaboleć. Sukienka Issy na zaręczyny Kate Middleton dała marce globalny buzz, ale Vogue UK pisał wprost, że Issa niemal zbankrutowała. Nie była w stanie obsłużyć popytu. To jest mniej jasna strona wiralowości. Zasięg nie płaci za logistykę, a reputacja nie wytwarza produktu. Jest jeszcze wariant emocjonalnie inny, ale marketingowo wciąż czytelny. Oliwkowy polar, kojarzony z prezydentem Żeleńskim, stał się symbolem wojennej codzienności. Egzemplarz wystawiony na charytatywną aukcję w Londynie sprzedał się za 90 tysięcy funtów. Tu popyt nie jest kaprysem trendów, tylko sposobem wsparcia. Mimo to działa ta sama siła przedmiotu. Rzecz przestaje być rzeczą, staje się symbolem. Dlaczego Made in France potrafi w jednej chwili przeskoczyć z etykiety w mit, a Made in Poland częściej musi ciężko dowozić sens, zanim ktokolwiek zacznie pragnąć? Marketing w takich momentach to nie magia, tylko przepływ znaczeń. W nauce o marketingu da się to uchwycić w kilku klasycznych ramach. Jest celebrity endorsement, także w wersji naturalnej, organicznej. Jest model przenoszenia znaczeń McCrackena, w którym sens kulturowy przechodzi z osoby na produkt, a potem na konsumenta. Dlatego okulary nie są już metalem i szkłem. Są Macron w Davos albo Cruzem w myśliwcu. Klient nie kupuje okularów, kupuje możliwość wejścia do tej opowieści choćby na 5 minut.
Mechanizm napędzają dopalacze behawioralne. Efekt bandwagon podpowiada, że skoro wszyscy chcą, to i ja też powinienem chcieć. Normy opisowe robią resztę. Skoro większość coś robi, to musi być właściwe. To efekt stadny. Do tego dochodzi scarcity, bo niedostępność podbija chęć zakupu, a sold out działa jak syrena alarmowa dla mózgu. Jest jeszcze klasyka dopasowania, czyli match-up hypothesis. Efekt jest mocniejszy, gdy to do siebie pasuje. Awiatory pasują do twardziela i do pilota. Kamizelka pasuje do trenera dżentelmena i elegancji marki Lancerto. Francuski produkt pasuje do francuskiej opowieści, bo Francja od dawna ma wyćwiczony system zamiany rzemiosła w symbol. Wniosek jest mniej romantyczny, niż chcielibyśmy wierzyć. Sukces w takich historiach nie kończy się na klikach i wzmiankach. Zaczyna się dopiero wtedy, gdy marka potrafi unieść konsekwencje własnego powodzenia. Macron założył okulary, internet zbudował narrację, a firma założyła stronę awaryjną. Dlatego pięć lekcji dla marek analogowych i semicyfrowych brzmi dziś praktycznie, a nie inspiracyjnie. Po pierwsze, nie planuj wirala. On sam powstaje i nie wiesz dlaczego. Planuj serwery, dostawy i obsługę klienta. Popyt w świecie ekonomii twórców przychodzi jak fala, a fala nie pyta o gotowość operacyjną Twojej firmy. Po drugie, marka musi być nośnikiem transmedialnej opowieści, nie tylko pozycją w ofercie, bo w kulturze wygrywa ten, kto umie skleić sens w jeden skrót. Po trzecie, autentyczność jest walutą, bo skojarzenia pozareklamowe często działają mocniej niż piorący mózg spot reklamowy i wyglądają jak prawdziwe życie, a nie mediaplan. Po czwarte, sold out nie jest KPI, tylko testem dojrzałości. Można wygrać dzień i przegrać kwartał, jeśli proces obsługi gwałtownego zainteresowania tego nie wytrzyma. Po piąte, z politykami trzeba ostrożnie, bo potrafią wynieść markę, ale potrafią też wciągnąć ją w spór, a wtedy nawet okulary są czytane jak jakaś deklaracja. Marki cyfrowe nie mają tych problemów. One skalują się przez duplikacje lub usługi chmurowe, przynajmniej do momentu, gdy jest prąd. Pozytywna myśl jest taka, że Made in Poland nie musi być kopią Made in France. Może być własnym skrótem opowieści, tylko wymaga cierpliwości, jakości i zdolności twórczych.
W świecie jednego gestu i miliona interpretacji wygrywają nie ci, którzy najgłośniej krzyczą, że są gotowi, tylko ci, którzy naprawdę mają gotową firmę, model biznesowy i sens. Sens, jak widać, potrafi nosić się nawet na nosie. Życzę powodzenia w tworzeniu transmedialnych narracji i eksperymentowania z potencjałem wiralowym. Jeśli masz herbatniki i jogurt, to wiesz, o co chodzi. Historia dubajskiej czekolady i japońskiego sernika po raz kolejny dowodzi, że viral, który pokonuje świat i rozprzestrzenia się w jednej chwili, może być globalnym pozytywnym doświadczeniem kulinarnym. Także pamiętajcie, dieta to nie kara.